Handlowiec zalogował się do systemu i wybrał przycisk Dodaj nową delegację. System automatycznie podpowiada pracownika, jednak daje także możliwość konfiguracji wypisania delegacji w czyimś imieniu. Użytkownik uzupełnia datę stworzenia dokumentu oraz wypisuje dane dotyczące odbytej podróży. Wpisuje cel delegacji i nazwę firmy, do której się udał. Środkiem lokomocji był samochód prywatny handlowca, a ten nie znajduje się w spisie pojazdów, dlatego użytkownik musi dodać go samodzielnie. Wpisuje markę, model, numer rejestracyjny oraz właściciela pojazdu i pojemność, która jest niezbędna do wyliczenia stawki za kilometr. Samochód pojawił się na liście pojazdów. Następnie użytkownik uzupełnia tabelę kosztów podróży, wpisując podróż do Warszawy samochodem prywatnym, przejazd taksówką, dopinając do delegacji fakturę oraz uzupełniając pole inne koszty według rachunków. Na koniec uzupełnia informację o powrocie. W czasie delegacji handlowiec zjadł w hotelu śniadanie oraz kolację, co obniża kwotę diety delegacyjnej o 15 zł. Zgodnie z wyliczoną dietą, kosztami przejazdu oraz innymi przedstawionymi rachunkami, handlowiec wnioskuje o 583 zł do wypłaty. Uzupełniony dokument przesyła do weryfikacji.
Poznaj inne funkcje systemu Connecto DMS na stronie internetowej connecto.pl.